Poznanie w 3D. Tak nazywałem tytuł dzisiaj. A wiecie, jako młody chłopak uległem fascynacji, jaką były gry wideo. A wtedy jeszcze były to tak zwane automaty. Lecz z tymi dzisiejszymi miały tylko jedną rzecz wspólną. Wyciąganie kasy. Moja fascynacja przerodziła się w uzależnienie, które dosyć długo Pan zabierał ode mnie. Często za młodu używając mojej mamy. <laughs> A pamiętam rozwój gier wideo, pamiętam rozwój komputerów. Pamiętam żonglowanie dyskietkami, pamiętam fascynację płytą CD. Najciekawszy był rozwój grafiki i jej jakości. A coraz lepszej jakości gry wymagały lepszych komputerów. Rozwój przemysłu gier wideo wymusił na branży komputerowej przyspieszenie w jakości, a ilość graczy i wielkość rynku sprawiała, że temat jest numer jeden. Bardziej zaawansowane graficznie gry wymuszały zakup nowych podzespołów, a to napędzało całą maszynkę. Pamiętam czasy, kiedy posiadanie najnowszej konfiguracji sprzętowej pozwalało tylko i wyłącznie na najwyższe detale w dopiero co wydanych grach, ale już w nowych nie. Każda gra wymagała następnej, lepszej konfiguracji. Początkowa grafika w 2D zamieniła się w grafikę 3D, a wtedy to był szał i ekscytacja. Bo przecież to już jest jak w rzeczywistości. Pamiętam kolejki do automatów w pierwszej grze 3D, które były po prostu niebotyczne i każdy układał swoją monetę, żeby tylko, czy żeton, żeby potem tam zagrać. I tak 3D, podobno w takiej rzeczywistości my właśnie żyjemy. Fascynujemy się nią, poruszamy się w niej, jest nam dobrze znana i nie czujemy się w niej zagubieni. Mniej więcej znamy już zasady w niej panujące i ograniczenia. W rzeczywistości 2D pogubilibyśmy się. 4D podobno istnieje, nie wiadomo. O takiej rzeczywistości też pisze Paweł, autor dzisiejszego naszego fragmentu z listu do Efezjan. List do Efezjan, trzeci rozdział, to jest nasz fragment. To jest nasz fragment, który rozważamy. Trzeci rozdział od 14 do 21 wersetu. Idziemy to dosyć długo, ale przeczytamy. Przeczytamy cały ten nasz fragment. Dlatego zginam moje kolana przed Ojcem, od którego wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi wywodzi swoje imię. Proszę, byście przez Jego Ducha zostali posileni mocą w wewnętrznym człowieku, stosownie do bogactwa Jego chwały.
Proszę też, aby Chrystus przez wiarę zadomowił się w waszych sercach, abyście zakorzenieni i ugruntowani w miłości potrafili pojąć wraz ze wszystkimi świętymi, jaka jest szerokość, długość, wysokość i głębokość, i poznać wykraczającą poza zdolności poznawcze miłość Chrystusa, abyście zostali wypełnieni całą pełnią Boga. Temu zaś, który według mocy działającej w nas może uczynić o wiele więcej ponad to wszystko, o co prosimy lub o czym myślimy, temu niech będzie chwała w Kościele i w Chrystusie Jezusie po wszystkie pokolenia, na wieki. Amen. Co mają gry wspólnego z naszym tematem, z fragmentem? Powiem wam pod koniec. Musicie ze mną jeszcze chwilę wytrzymać. Ostatnio mówiliśmy o czymś nie tylko wspaniałym, ale i bardzo ważnym. Mówiliśmy o tym, że kiedy Chrystus zadomowi się w twoim sercu, to zostajesz ukorzeniony i postawiony na fundamencie miłości, a więc Boga. Mówiliśmy o tym, że to Bóg jest miłością. Dopiero wtedy Bóg, kiedy Chrystus zadomawia się w twoim sercu, dopiero wtedy Bóg zaczyna budować twoje nowe ja w Chrystusie. On uczy cię miłości do Boga i do bliźnich. Po co? Dlaczego jest nam to potrzebne? Po co Chrystus ma się zadomowić w twoim i moim sercu? Dlaczego tak ważne jest zakorzenienie i ugruntowanie w miłości? Abyście potrafili pojąć wraz ze wszystkimi świętymi, jaka jest szerokość i długość, wysokość i głębokość i poznać wykraczającą poza zdolności poznawcze miłość Chrystusa. Abyście zostali wypełnieni całą pełnią Boga. Przez ostatnie dwa kazania mówiliśmy o wcześniejszych wersetach. Dzisiaj skoncentrujemy się na tym. Po pierwsze, zanim przejdziemy do wymiarów, to skupmy się na pierwszej części tego wersetu. Wraz ze wszystkimi świętymi. Wraz ze wszystkimi świętymi. Zwróciliście na to uwagę? Zwróciliście uwagę, czytając to, że wszyscy skupiamy się na tej szerokości, wysokości, na tej niepojętości miłości Bożej. Wraz ze wszystkimi świętymi. Nie masz robić tego sam. Nie jesteś powołany do tego, aby być bezludną wyspą na oceanie, kiedy wszystko koncentrujesz na sobie. Niestety muszę zawieść i siebie, i was. Chrześcijaństwo to społeczność, to organizm, ciało. Aby poznać, pojąć to, o czym będziemy mówić, musimy to zrobić razem.
Musisz to zrobić w społeczności ludzi świętych, ludzi oddzielonych od grzechu dla Boga, tych, którzy zawierzyli Chrystusowi, aby zamieszkał w ich sercach. Greckie sun, przepraszam, to jest króciutki wyraz, czyta się dokładnie jak angielskie, to sun, ale znaczy co innego, które tłumaczone jest tutaj wraz ze wszystkimi świętymi, dokładnie oznacza wspólnie, w towarzystwie, wraz z innymi. Wspólnie, w towarzystwie, wraz z innymi. Można by to przetłumaczyć wspólnie ze wszystkimi świętymi. Bo można by odnieść wrażenie, że mam to zrobić ja i wszyscy święci, gdziekolwiek są. Nie, wspólnie. Nie jest tak, kochani, że mam ja coś zrobić i inni. Mamy to zrobić wspólnie jako jedno ciało. Jako jedno ciało. Czy zauważyliście, że podczas naszego studium listu świętego Pawła do Efezjan tak często odwołuje się on do czego? Do Kościoła. Do Kościoła jako wspólnoty, jako jednego ciała Chrystusa, bez którego tak wiele nie da się uczynić. A przecież zaczęliśmy dopiero od drugiego rozdziału, od 11 wersetu, a nie od początku listu. Czytaliśmy, że stworzył nowego człowieka w Chrystusie i pojednał z Bogiem. On zniósł prawo oparte na przykazaniach, aby wnosząc pokój, stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka i obu pojednać z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, na którym zniszczył wrogość. Drugi rozdział tego listu, 15-16. Albo w nim też mamy wspólnie się budować. W nim również wy wspólnie się budujecie na mieszkanie Boga w duchu i o tym mówiliśmy, że żeby budować się, musimy robić to wspólnie. Przez Kościół nowego człowieka, no dalej, znowu nie chcę. Chodzi o to, aby teraz zwierzchności i władze na wysokościach nieba mogły poznać przez Kościół wszechstronną mądrość Boga. Ten sam list, trzeci rozdział, 10 werset, o tym też mówiliśmy. Że zwierzchności i władze Bożą mądrość poznają przez ciebie i mnie. Jeśli jesteś Bożym dzieckiem, jeśli jesteś częścią Kościoła. Jak bardzo ważny jest Kościół i żywe ciało Chrystusa, które tak często przejawia się w naszych rozważaniach z Efezjan. A przecież za chwilę, w czwartym rozdziale, Paweł ponownie pisze o jednym ciele.
Dlaczego to ciało jest potrzebne? Do czego? Abyście potrafili pojąć ten, który już wcześniej czytaliśmy. Abyście potrafili pojąć wraz ze wszystkimi świętymi, jaka jest szerokość i długość, wysokość i głębokość i poznać wykraczającą poza zdolności poznawcze miłość Chrystusa. Mamy poznać miłość Chrystusa. Tę miłość, którą okazał nam, oddając swoje życie, by pojednać nas z Ojcem. Tę miłość, która uczyniła Ciebie i mnie jednym ciałem. Tą miłość, przez którą On się uniżył, aby nas zbawić. Po pierwsze, aby w ogóle poznawać miłość Chrystusa, musimy mieć fundament założony w miłości. A więc kto nie kocha, nie zna Boga. Gdyż co? Gdyż Bóg jest miłością. Albo parę wersetów dalej, to jest pierwszy Jana. I my poznaliśmy tę miłość, którą darzy nas Bóg i zaufaliśmy jej. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg w nim. Bóg jest miłością. Musisz budować w Bogu swoje życie, a więc tak jak czytaliśmy wcześniej w Efezjan, w naszym fragmencie, zakorzenić się w Chrystusie, uwierzyć przez wiarę, żeby Chrystus zamieszkał w twoim sercu. I wtedy zakorzenisz się w tym. Dopiero wtedy jako Kościół, jako zgromadzenie świętych będziesz w stanie myśleć o poznawaniu miłości Chrystusa. A przecież mówiliśmy już wszystko. Słuchajcie, mówiliśmy o tym, że... O czym mówiliśmy? Że wszystko jest mi przekazane przez mojego Ojca. I nikt oprócz Ojca nie pojmuje, kim jest Syn. Nikt też nie pojmuje, kim jest Ojciec, jak tylko Syn. Nikt też nie pojmuje, kim jest Ojciec, jak tylko Syn oraz ten, komu Syn zechce objawić. Więc musimy, żeby jedno działo się z drugim, muszą te wszystkie składniki w tobie być. Dochodzimy więc do ostatniego pytania. Jak my, osoby żyjące w świecie trójwymiarowym, mamy poznać coś, co wykracza poza nasze zdolności poznawcze? Czytamy, że miłość Chrystusa, którą mamy poznać, wykracza poza zdolności poznawcze, które mamy. Żyjemy więc w świecie trójwymiarowym, potrafimy poruszać się w trzech płaszczyznach. To jest nam znane. To było znane Pawłowi. I do tego się odnosi. Jaka jest szerokość i długość, wysokość i głębokość.
Jak szeroka jest miłość Chrystusa? Bardzo podoba mi się to, co napisał Alexander McLaren w swoich rozważaniach w Expositions of Holy Scripture. I on napisał, ja to zacytuję, dlatego że nie ma do tego nic dodawać, nie trzeba. Przepraszam, ale zacytuję. Nasza miłość zbyt często przypomina ujście jakiegoś wielkiego strumienia, który płynie głęboko i potężnie, dopóki trzyma się go w wąskich brzegach. Ale gdy tylko się rozszerza, staje się powolny, bezsilny i płytki. Intensywność ludzkich uczuć zmienia się odwrotnie w miarę ich rozszerzania. Ale miłość Chrystusa jest głęboka, choć jest szeroka. I nie ulega osłabieniu, ponieważ jest dzielona przez wielu. Tak jak wielka uczta, którą On sam przygotował dla 5000 mężczyzn, kobiet i dzieci, siedzących na trawie, i wszyscy jedli i byli nasyceni. Cała miłość jest własnością każdego jej odbiorcy. On nie kocha tak jak my, którzy oddając część naszego serca temu, a część temu i dzielimy się swoim skarbem wśród uczuć tłumu. Cały ten dar należy dla każdego, tak jak słońce dociera do każdego oka. A każdy obserwator widzi ścieżkę księżyca po ciemnych wodach, rozciągającą się od miejsca, w którym stoi, do środka światła. Jak szeroka jest miłość Chrystusa? Jest szeroka jak ludzkość i wąska jak ja. Bardzo piękne słowa. Taka jest miłość Chrystusa. Jest tak szeroka jak cała ludzkość, a jednocześnie tak wąska jak ja, bo przeznaczona i cała dla mnie, i cała dla każdego z nas tu obecnych. W takiej samej materii, w takiej samej ilości. Jak długa jest miłość Chrystusa? To zapytam, ile lat żyjesz? Ile twoich grzechów jest ci przebaczone? Ile twoich narzekań i potknięć? Ile moich narzekań i potknięć? Można zapytać, od kiedy ten Boży plan istnieje? Czyż nie czytaliśmy, że był to Boży plan od wieków? Miłość Chrystusa nie ma granic czasowych. I jest dla wszystkich dostępna już ponad 2000 lat, a Jego łaska jest ciągle aktywna. Patrzę na siebie i widzę, że jeszcze mam wiele lat przed sobą, mam nadzieję. Swojego życia pełnego zwątpień, upadków, westchnień. A jednak Jego miłość mi to wszystko wybacza. Przychodzę do Niego i ciągle Go przytulam, przepraszam, a On mnie przytula i przebacza. Tak długa jest miłość Chrystusa, jak długi jest ten świat. Jak długa jest lista przebaczonych grzechów. Co więcej, Jego miłość jest tak długa jak wieczność, którą przygotował dla nas.
Zapytałem się, jak głęboka jest miłość Chrystusa. Tak głęboka, jak zdziczenie i zdeprawowanie tego świata, który widzę za oknem, dla którego jedyną nadzieją jest Chrystus. Tak głęboka, że kiedy łotr na krzyżu, który nie wisiał tam bez powodu, poprosił Jezusa o łaskę, to ją otrzymał. Tak bardzo to dla nas jest często niesprawiedliwe. Tak się burzymy, gdy jakiś morderca się nawraca do Chrystusa i przyjmuje Jego łaskę. Przecież dla nas to takie niesprawiedliwe. Jednak Jego miłość jest tak głęboka, że zakrywa wszystkie grzechy. Oglądałem jakiś czas temu program o kilku nawróconych więźniach jednego z najostrzejszych zakładów karnych w Stanach Zjednoczonych. Trafiają tam tylko ci, którzy są skazani za najgorsze i najbardziej brutalne zbrodnie. Tacy z wyrokami minimum dożywocie. Nie wychodzą stamtąd. Bardzo rzadko w ogóle się zdarza, to jest ewenement, jeżeli ktoś stamtąd wychodzi. I wyobraźcie sobie, że na kazaniu pastora Johna Pipera była cała sala ludzi. Sala dwa razy większa niż ta. Wiele z tych ludzi z Bibliami. I kiedy widziałem i słuchałem tych, którzy opowiadali o swojej wierze w Chrystusa, to czułem, że to moi bracia i siostry. Widziałem to w ich oczach, słyszałem to, widziałem to w ich gestach, widziałem to w tym, co mówili. Ale patrząc na ich historię, nie chciałbym ich nigdy poznać. Jako normalny człowiek. Gdybym ich nie widział teraz to, co mówili, a patrzył tylko na historię, w życiu nie chciałbym ich poznać. Bo to groziłoby mi tym, że nie wyszedłbym z tego poznania dobrze. A jednak tak głęboka jest miłość Chrystusa, że zakrywa wszelki grzech. Jak wysoka jest miłość Chrystusa? Tak wysoka, że przekracza moje poznanie. Jak każda z wcześniej wymienionych miar, On wstąpił na niebiosa, aby przygotować tam miejsce. W domu mojego Ojca jest wiele mieszkań. Gdyby było inaczej, powiedziałbym wam. Bo przecież idę przygotować wam miejsce, a gdy pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. On poszedł, aby przygotować mi i tobie miejsce. Jego miłość nie porzuca, nie zostawia bez przyszłości. On troszczy się nie tylko o nasze zbawienie.
Ale troszczy się o całe nasze istnienie. Jego miłość wiedzie na sam szczyt. Na sam szczyt. On bowiem musi królować, aż położy wszystkich wrogów pod swoje stopy, a jego ostatni wróg jako ostatni wróg usunięta zostanie śmierć. Wszystko bowiem poddał pod jego stopy. Gdy zaś powiedział, że mu poddał wszystko, jasne jest, że poza tym, który to uczynił. Kiedy wszystko będzie mu już poddane, wówczas i sam podda się temu, który mu wszystko poddał, aby Bóg był wszystkim we wszystkich. 1 Koryntian, 15 rozdział. Co mamy wspólnego z tym moim wstępem? O komputerach, o rozwoju tych kart graficznych i gier. My mamy coś więcej niż jakąś grę. Mamy Chrystusa, którego miłość wykracza poza jakiekolwiek nasze parametry. Sama karta grafiki w komputerze niczego nie pociągnie bez pozostałych podzespołów. Sama karta grafiki, choćby najdroższa, a dzisiaj potrafią kosztować sporo, jest niczym bez pozostałych podzespołów. Aby poznać, a raczej poznawać miłość Chrystusa, potrzebujesz wspólnoty świętych, Kościoła, ciała, wszystkich jego części. Ludzi oddanych Bogu i zakorzenionych w Jego miłości. Bycie Bożym dzieckiem oznacza dołączenie do Jego ciała i stanie się Jego integralną częścią. Mamy wiele pytań i wątpliwości. Jesteśmy tak często zagubieni i poszukujący. Lecz Jego miłość to coś, co mamy cały czas poznawać, budować się na jej fundamencie. To nie jest coś, że kiedy się nawracasz, to od razu masz. Są ludzie, do których po 20 latach od nawrócenia ciągle jeszcze czuję urazę. Albo nie, coś, nie, wolałbym, a nie, lepiej nie mieć z nim do czynienia. Uczymy się tej Bożej miłości. Budujemy się na jej fundamencie, abyśmy zostali wypełnieni całą pełnią Boga. Całą pełnią Boga. Cała pełnia Boga, poznanie miłości Chrystusa, to wspaniałości, których ja pragnę. Bo czyż jest coś piękniejszego, słuchajcie, niż ta wielka miłość, która przekracza nasze zdolności poznawcze? Musimy odwoływać się do znanych nam pojęć. Paweł odwołuje się do znanych pojęć wszystkim, jak szerokość, długość, wysokość, głębokość. A przecież nawet badając te wymiary nie doszliśmy do ich końca.
Nie ogarnęliśmy bezmiaru kosmosu. Nie sprawdziliśmy, jak wysoko możemy, czy daleko jeszcze pójść. Naukowcy twierdzą, że kosmos jest skończony. Jedni tak, drudzy, że nie. Nie ogarnęliśmy tego. Jeszcze tu. Wiem jedno, że Chrystus kocha ciebie i mnie. Tą miłością tak wielką, że masz na to całe swoje życie, żeby poznawać jej wielkość. I wiem, że nie możesz zmarnować ani chwili. I wiem, że każdy twój i mój dzień, kiedy tego nie robię, jest zmarnowany. Bo to nie jest coś, co możesz nadrobić. To nie jest coś, co możemy douczyć się. Ona przekracza nasze poznanie. Dlatego mamy wykorzystywać każdą najdrobniejszą chwilę na to. Powstańmy do modlitwy.